Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. Sławić chcemy Cię wciąż, z radością i czcią. Jezus Królem królów jest. Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. Sławić chcemy Cię wciąż.
Rodacy, dzisiaj mamy drugiego kwietnia, Niedzielę Palmową. Jak pisałem na internecie, że będę w Lipnicy. Jestem tutaj, bo Lipnica słynie z dwóch rzeczy. Jednej pozytywnej, to Niedzieli Palmowej. Tu przyjeżdżali różni dygnitarze, nawet prezydenci. Był Komorowski i był Jurgieltnik i zdrajca narodu polskiego Andrzej Duda. Ten, który sprowadził nam okupanta do kraju. A nasze dzieci, takie jak tutaj idą, będą spłacać długi zaciągnięte na utrzymanie armii okupacyjnej. To jest armia najbardziej okupacyjna świata, która wymordowała ponad osiemdziesiąt milionów rdzennej ludności Indian w bestialski sposób. Mordowali tak, jak mordowali bandy U P A naród polski na Wołyniu. Dziś my im pomagamy. Pytam za co? Za to, że nas wyrżnęli. Wyrżnęli nasze dzieci, matki, nawet mordowali kobiety w ciąży. Potrafili rozcinać brzuchy i wyciągać dziecko. To byli mordercy. Jednym z takich morderców był Michajło Duda, dziadek obecnego Jurgieltnika Andrzeja Dudy. Polacy, tylko front ocalenia narodu polskiego może doprowadzić do wolnej i niepodległej ojczyzny. My, Polacy, jesteśmy krajem najbogatszym w Europie. Mamy wszystkie bogactwa, całą tablicę Mendelejewa. I my, my powinni być tutaj panami, a nie parobkami. Przyszła armia okupacyjna, armia Jankesów, która będzie niszczyć i dewastować nasz kraj. Tam, gdzie bazy, tam są największe bogactwa. Na przesmyku suwalskim mamy największe złoża tytanu, pierwiastki ziem rzadkich i złoto. Tam się Okupant umieścił. Proszę Państwa, jak mi nie wierzycie, na mnie już raz zrobiono zamach. Jest nagranie potwierdzające zamach przez wypadek na Facebooku. Jakim byłem rolnikiem, to oglądnijcie sobie dożynki Wiwkowej. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. Włodzimierz Knurowski. W siedemdziesiątych latach miałem gospodarstwo o standardzie unijnym. Mafia zniszczyła mnie całkowicie. Nie dały reportaże u pani Jaworowicz. Ostatni reportaż to jest dwudziesty piąty zero czwarty trzynasty rok, sprawa dla reportera archiwum. Jak stoję ciągnikiem w Warszawie. Jestem jedynym rolnikiem, który wjechał przed Sejm. Przed Sejm na Wiejską. Ale to nie jest Sejm Polski. To jest za-, opanowany przez plemię żmijowe. Naród polski nie ma nic do gadania. Jesteśmy w niewoli. I jak mówiłem wam, Lipnica słynie z Niedzieli Palmowej, ale i słynie z tego, że w tych lasach zostali zamordowani siedem osób, jejców wojennych, w, w, strzałem w tył głowy. O tym nikt nie mówi. A zrobiła to najbardziej nieprzyjazna armia A K. Ja do żołnierzy ich nie mam nic, ale przywódcami, przywódcami A K to byli najwięksi mordercy narodu polskiego. Rząd na Zachodzie wydał rozkaz wywołania powstania warszawskiego, bo wiedzieli, że rękami Niemców zostanie wymordowany kwiat Polski, zostanie wymordowany naród polski warszawski. Generał Sił Zbrojnych na Zachodzie Kazimierz Sosnkowski, gdy się nie zgodził na wydanie rozkazu powstania warszawskiego, został zdegradowany do stopnia szeregowca, a wydał ten rozkaz zdrajca narodu polskiego Okulicki. To byli najwięksi zbrodniarze narodu polskiego, rząd na Zachodzie, rząd londyński. Możecie sobie oglądać na Facebooku. Bezkompromisowy generał. Zobaczycie, to był prawdziwy Polak i patriota, jeden z największych drugiej wojny światowej, tak samo jak i generał Sikorski, który został przez rząd zachodni zamordowany.
Pro, Polacy, rodacy w kraju i za granicą, moim marzeniem jest postawienie na mojej ziemi pomnika generałowi Karolowi Kazimierzowi Sosnkowskiemu, największemu bohaterowi drugiej wojny światowej. Proszę was o pomoc, bo mafia mnie całkiem niszczy. Tu macie numer konta bankowego. Jeżeli mi pomożecie, wspólnymi siłami uwiecznimy wielkiego patriotę. Proszę Państwa, mafia nie daje za wygraną. osiemnastego kwietnia mam mieć odwieszony wyrok. Niesłusznie siedziałem dziewięć dni w dwa tysiące drugim roku na Wiśniczu. drugiego stycznia mafia policjantów z Czchowa zakuła mnie w bestialski sposób w kajdanki i umieścili mnie na cztery dni w więzieniu na Wiśniczu za to, że mnie zapłacił mandatu czterysta złotych. Wyrok został mi wydany za to, że stałem na własnej ziemi i broniłem własnej, własnej ziemi, własnego gospodarstwa. Sędzia Werusiak napisał, że niezasadnie zaparkował samochód i sąsiedzi nie mogli przejechać. Ja tej kary nie zapłaciłem. Było to czterysta złotych. Siedziałem na Wiśniczu cztery dni. Teraz w którąś niedzielę myślę na Wiśniczu zrobić pikietę i mówić, bo większość sędziów, prokuratorów to są jurgieltnicy, konfidenci i zdrajcy narodu polskiego. Takim sędzią był Grajdura, sędzia Sądu Okręgowego w Tarnowie, który, proszę Państwa, wydał wyrok, że leżące drzewa i oberwane brzegi nie miały związku przyczynowego do powstania powodzi. Ja jestem rolnikiem, który przeżył siedem powodzi. Super Express pisał w sierpniu dwudziestego pierwszego roku, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Sześć razy tracili wszystko na pierwszej stronie. Jak nie wierzycie, jest taki artykuł. Chciano mi odebrać dzieci, też nie dali rady. To był sędzia Sądu Rejonowego z Brzeska Świercze. Pisał, dzieci są za ojcem, bo ich przekupuje słodyczami i daje kieszonkowe. Proszę Państwa, gdybym nie miał serca i miłości do dzieci, to by ze mną nie były. Wychowywałem sam szóstkę dzieci do, la, do pełnoletności. Dziś jestem dumny z ich wychowania.
Nie miałem żadnych kłopotów ani w szkole, ani nigdzie. Proszę Państwa, jeżeli naród polski nie zrozumie, że mamy rząd okupacyjny, od lat dziewięćdziesiątych nie mamy polskiego rządu. To są rządy okupacyjne, które niszczą nasz kraj. Jeszcze raz apeluję, Polacy, tylko jedność. Oni się cieszą w Warszawie, że powstało tyle partii, tyle związków, tyle stowarzyszeń. Bo jak jest naród podzielony, to się lepiej rządzi. Nie trzynastka, czternastka. Dziś najniższa renta powinna być co najmniej trzy tysiące, a najwyższa pięć, sześć. A ci, co niszczyli kraj, dziś bierzą po dwadzieścia tysięcy. To są prokuratorzy i sędziowie. Front Ocalenia Narodu Polskiego na to się nie będzie godził. Proszę Państwa, dziś jestem tutaj, ale cały dzień mam aniołów stróżów. Oni mnie pilnują. Niestety, jestem pod ostrzałem. Robią mi kolegia, robią mi sprawy. Niedługo będę miał sprawę aż w Pińczowie. A wiecie za co? Za to, żem w samochodzie miał wiatrówkę. Wiatrówkę i pistolet gazowy, bo on był napadnięty parę razy. Ale bandyci i przestępcy, którzy mnie napadli, są chronieni przez policję w Czchowie. Także tam Musiał, Namysłowski, Nowicki, to są najbardziej skorumpowani po- policjanci posterunku Czchowskiego. Panie komendancie Komendy Wojewódzkiej w Krakowie, proszę cię, zrób czystkę na tych posterunkach w Czchowie i w Brzesku, bo to już wszystko woła o pomstę do nieba. Boże, chroń tej naród i zlituj się nade mną. Zniszczyli mi całkowicie gospodarstwo, zrujnowali. Dziś moje życie i gospodarstwo to ruina. Mówił do was rolnik, były rolnik z Iwkowej, Włodzimierz Knurowski, a dzierżawiłem pole w Porębie Spytkowskiej niedaleko tutaj. I tam miałem te powodzie, ale obcy kapitał, który miał mi wypłacić odszkodowanie, został zwolniony przez tego zdrajcę sędziego Grajdurę. I ja jestem po prostu dzisiaj, jak to się mówi, goły i wesoły. tysiąc sto osiemdziesiąt złotych renty mam. Z tego mam kupić leki, wyżyć i wszystko. Gdyby nie to, żem wychowywał sam dzieci i mnie wspierają i wy, rodacy i Polacy prawdziwi, którzy czasem mi pomagacie, Trwam do dziś dnia i walczył będę dalej o wolną, niepodległą i sprawiedliwą ojczyznę, by nasze dzieci nie musiały szukać pracy za granicą. Jeszcze jedno wam powiem. Największą zdrajczynią to była Solidarność, która w latach osiemdziesiątych na czele zdradzieckiego Bolka, Jurgieltnika, dokonała przewrotu. Mieliśmy wszystko, starzy pamiętają, mieliśmy stocznie, mieliśmy kopalnie, mieliśmy wspaniałe rolnictwo i rolnikom się dobrze żyło. Dziś nie mamy nic, nasze dzieci są za parobków za granicą i tam szukają pracy, a plemię żmijowe śmieje się z nas. Górole spod góry Synaj klaszczą w ręce i mówią, tak jak powiedział Kurski, że naród polski jest ciemny i głupi i wszystko kupi. Dziś za te słowa on jest w amerykańskim banku i bierze sto dwadzieścia tysięcy dolarów. Więc tylko trzeźwość narodu może uratować ten kraj. Myśmy powinni się łączyć z narodami słowiańskimi, a nie z przestępczą i okupacyjną Unią Zachodnią. Precz z Unią, precz z okupantem zza oceanu. Pozdrawiam was wszystkich rodacy w kraju i za granicą. Szczęść wam Boże. Mówił do was Włodzimierz Knurowski, rolnik, który chce założyć prawdziwą organizację, nieskorumpowaną, Front Ocalenia Narodu Polskiego. Do usłyszenia. Proszę. Proszę.
Niech się nie do kogóż wzdychać mamy myśleć żal. Tylko